Czy wiesz, że owoce mogą być twoimi sprzymierzeńcami lub wrogami w walce z cukrzycą? To, co jesz, może odmienić twoje zdrowie, ale niektóre pokarmy mogą ukrywać nieoczekiwane zagrożenia. Wyobraź sobie odkrycie, że ten pozornie zdrowy owoc może sabotować twoją kontrolę glikemii, a ty nawet o tym nie wiesz. Co więcej, jak dowiedzieć się, które owoce są naprawdę cudowne i mogą mieć ogromny wpływ na twoje leczenie. W dzisiejszym filmie ujawnimy dziesięć cudownych owoców, które mogą pomóc w utrzymaniu cukrzycy pod kontrolą, oraz pięć wyjątkowo niebezpiecznych owoców, których powinieneś unikać za wszelką cenę. Nie przegap tego! Najlepsze owoce dla diabetyków. Jabłko. Zacznijmy od jabłka. Ten klasyczny owoc nie tylko jest pyszny, ale również stanowi doskonałą opcję dla osób z cukrzycą. Indeks glikemiczny, I G, jabłka wynosi trzydzieści dziewięć, co oznacza, że nie powoduje dużych wzrostów poziomu cukru we krwi. To jest kluczowe, aby utrzymać stabilne poziomy glukozy przez cały dzień. Ponadto, ładunek glikemiczny, E G, jabłka wynosi zaledwie sześć, co dodatkowo potwierdza jego korzyści. Jabłko jest bogate w pektyny, rozpuszczalny błonnik, który nie tylko poprawia trawienie, ale także pomaga obniżyć poziom cholesterolu, co jest dodatkowym benefitem dla tych, którzy muszą kontrolować zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Ale to nie wszystko. Większość składników odżywczych i błonnika w jabłku znajduje się w skórce, więc nie obieraj jabłka przed jedzeniem. Te włókna pomagają spowolnić trawienie i wchłanianie cukrów, czyniąc jabłko jeszcze lepszym wyborem. Ponadto badania pokazują, że pektyna obecna w skórce może zmniejszać ryzyko raka jelita grubego. Dlatego włączając jabłka do swojej diety, nie tylko kontrolujesz cukrzycę, ale także promujesz ogólne lepsze zdrowie. Czy to nie jest cudowne? Owoce jagodowe. Owoce jagodowe, takie jak truskawki, jagody i maliny, to prawdziwe skarby natury, jeśli chodzi o zdrowe opcje dla diabetyków. Z indeksami glikemicznymi od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego, te owoce pomagają utrzymać poziom cukru we krwi pod kontrolą, unikając niepożądanych skoków. Oprócz tego, że są pyszne i wszechstronne, owoce jagodowe są bogate w przeciwutleniacze, takie jak antocyjany i witamina C, które zwalczają wolne rodniki i redukują stan zapalny w organizmie. To jest szczególnie korzystne dla osób z cukrzycą, które mają wyższe ryzyko rozwoju chorób układu sercowo-naczyniowego. Ale na tym nie kończą się korzyści z owoców jagodowych. Są one również doskonałym źródłem błonnika, niezbędnego dla zdrowego trawienia i utrzymania uczucia sytości na dłużej, co może pomóc w kontrolowaniu wagi, kolejnego ważnego czynnika w zarządzaniu cukrzycą. Rozpuszczalny błonnik znajdujący się w tych owocach pomaga również spowolnić wchłanianie cukru do krwi, co sprzyja stabilniejszym poziomom glukozy. Gruszka. Gruszka to owoc niezwykle korzystny dla osób, które muszą zarządzać poziomem cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym trzydzieści osiem i ładunkiem glikemicznym zaledwie cztery, gruszka jest doskonałym wyborem, aby utrzymać glukozę w równowadze. Oznacza to, że jej spożycie powoduje powolne i stałe uwalnianie cukru do krwi, unikając szczytów, które mogą być szkodliwe. Ponadto gruszki są bogate w błonnik, zwłaszcza pektynę, która nie tylko wspomaga trawienie, ale także przyczynia się do uczucia sytości, co ułatwia kontrolowanie apetytu i unikanie niezdrowych przekąsek. Ale korzyści z gruszki wykraczają poza kontrolę glikemiczną. Ten owoc jest pełen niezbędnych składników odżywczych, takich jak witamina C, witamina K i przeciwutleniacze, które zwalczają wolne rodniki, pomagając chronić organizm przed różnymi chorobami. Błonnik obecny w gruszce promuje również zdrowie jelit, utrzymując układ trawienny w dobrej kondycji.
Maracuja.
Marakują to doskonały wybór dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym dwadzieścia siedem i ładunkiem glikemicznym pięć, ten owoc ma minimalny wpływ na wzrost glukozy, co jest idealne dla diabetyków. Oprócz niskiej zawartości cukru, marakują jest bogata w błonnik, który wspomaga trawienie i zapewnia uczucie sytości, a także w witaminę C i przeciwutleniacze, które wzmacniają układ odpornościowy i zwalczają stres oksydacyjny. Możesz cieszyć się marakują w sokach, koktajlach lub nawet w sałatkach, aby dodać im tropikalnego i zdrowego akcentu. Brzoskwinia. Brzoskwinia to doskonały wybór dla osób, które chcą utrzymać kontrolę nad poziomem cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym czterdzieści dwa i ładunkiem glikemicznym cztery, ma ona stosunkowo niski wpływ na glukozę, co czyni ją odpowiednią dla diabetyków. Ten owoc nie tylko jest smaczny, ale także bogaty w witaminy i przeciwutleniacze, które wspierają ogólne zdrowie. Oprócz korzystnego profilu glikemicznego, brzoskwinia oferuje korzyści, takie jak poprawa trawienia i promowanie zdrowej skóry. Jej umiarkowana ilość cukru i błonnika pomaga utrzymać stabilne poziomy glukozy, co czyni ją doskonałą opcją do włączenia do diety. Awokado. Awokado to prawdziwy superfood, szczególnie jeśli chodzi o kontrolowanie poziomu cukru we krwi. Z zerowym indeksem glikemicznym nie powoduje nagłych wzrostów glukozy, co jest kluczowe dla osób monitorujących glikemię. Ponadto awokado jest bogatym źródłem zdrowych tłuszczów, takich jak jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które są znane z redukcji oporności na insulinę. Oznacza to, że organizm staje się bardziej efektywny w wykorzystaniu insuliny, pomagając utrzymać stabilniejsze poziomy cukru we krwi. Ale korzyści z awokado wykraczają poza kontrolę glikemiczną. Ten owoc jest pełen niezbędnych składników odżywczych, w tym witamin, takich jak E, K oraz kilka z grupy B, a także minerałów, takich jak potas i magnez. Awokado zawiera również znaczną ilość błonnika, który wspomaga trawienie i zapewnia długotrwałe uczucie sytości, pomagając unikać nadmiernego jedzenia. Włączenie awokado do diety można zrealizować na wiele sposobów w sałatkach, jako składnik odżywczego smoothie, czy nawet jako pyszne guacamole.
Guava.
Guawa to fantastyczny owoc dla osób, które muszą utrzymywać kontrolę nad poziomem cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym dwadzieścia trzy i ładunkiem glikemicznym zaledwie trzy, jest jednym z najkorzystniejszych wyborów dla diabetyków. Te liczby wskazują, że guawa ma bardzo niski wpływ na wzrost poziomu glukozy, co pomaga unikać skoków cukru we krwi. Ponadto, jej niska zawartość naturalnego cukru sprawia, że jest jeszcze lepszym wyborem dla osób monitorujących spożycie węglowodanów. Oprócz bycia doskonałą opcją dla kontroli glikemicznej, guawa jest bogata w witaminę C, błonnik i przeciwutleniacze. Witamina C jest niezbędna do wzmacniania układu odpornościowego i wspomagania wchłaniania żelaza, podczas gdy błonnik przyczynia się do zdrowego trawienia i długotrwałego uczucia sytości. Przeciwutleniacze obecne w guawie również odgrywają ważną rolę w ochronie organizmu przed stresem oksydacyjnym i chorobami przewlekłymi. Włączenie guawy do diety jest proste, można cieszyć się nią na świeżo, w sokach, smoothie, a nawet w deserach i sałatkach. Pomarańcza z miąższem. Pomarańcza, zwłaszcza z miąższem, to doskonały wybór dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym czterdzieści i ładunkiem glikemicznym pięć, ma umiarkowany wpływ na poziom glukozy. Miąższ jest bogaty w błonnik, który pomaga kontrolować wchłanianie cukru i zapewnia uczucie sytości. Ponadto, pomarańcza jest doskonałym źródłem witaminy C, niezbędnej dla zdrowia układu odpornościowego. Spożywanie pomarańczy z miąższem może być smacznym i korzystnym sposobem na utrzymanie poziomu cukru pod kontrolą.
Kiwi.
Kiwi to owoc, który zasługuje na wyróżnienie w diecie osób kontrolujących poziom cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym trzydzieści osiem i ładunkiem glikemicznym dziewięć, oferuje umiarkowany wpływ na glukozę, co czyni go dobrą opcją dla diabetyków. Kiwi nie tylko ma niską zawartość cukru, ale jest również bogate w przeciwutleniacze, takie jak witamina C, które pomagają wzmacniać układ odpornościowy i zwalczać stres oksydacyjny. Ponadto, kiwi jest znane ze swoich właściwości pomagających obniżać ciśnienie krwi, co jest częstym problemem u osób z cukrzycą. Jego błonnik wspomaga trawienie i zapewnia uczucie sytości, czyniąc go odżywczą i zrównoważoną opcją do włączenia do diety.
Wiśnia.
Wiśnia to jeden z najlepszych owoców dla osób z cukrzycą, z indeksem glikemicznym wynoszącym dwadzieścia siedem i ładunkiem glikemicznym szóstego. Te wartości wskazują, że ma ona niski wpływ na poziom glukozy we krwi, co jest idealne do kontrolowania poziomu cukru. Ponadto, wiśnie są bogate w przeciwutleniacze, takie jak antocyjany, które pomagają zwalczać stany zapalne i chronią zdrowie serca. Oprócz tego, że są smaczne, wiśnie pomagają poprawić jakość snu i mogą oferować dodatkowe korzyści zdrowotne.
Ważne jest, aby spożywać świeże wiśnie i unikać wersji w syropie, które mogą zawierać dodatkowy cukier. Włączenie świeżych wiśni do diety może być pysznym i zdrowym sposobem na utrzymanie kontroli nad poziomem cukru we krwi. A teraz porozmawiajmy o najgorszych owocach dla diabetyków.
Any.
Chociaż banany są popularnym i odżywczym owocem, nie są najlepszym wyborem dla osób kontrolujących poziom cukru we krwi. Z indeksem glikemicznym wynoszącym sześćdziesiąt dwa i ładunkiem glikemicznym szesnaście, banan może podnosić poziom glukozy szybciej niż inne owoce. Dzieje się tak, ponieważ banany zawierają więcej cukru i węglowodanów w porównaniu do innych owoców, co może być problematyczne dla diabetyków. Mimo to, banan oferuje korzyści odżywcze, takie jak potas i witaminy, które są ważne dla zdrowia. Jeśli zdecydujesz się go włączyć do swojej diety, kluczowe jest spożywanie go z umiarem i zwracanie uwagi na wielkość porcji, aby uniknąć skoków poziomu cukru we krwi.
Ananas.
Ananas powinien być spożywany ostrożnie przez osoby z cukrzycą. Z indeksem glikemicznym wynoszącym pięćdziesiąt dziewięć i ładunkiem glikemicznym czternaście, może podnosić poziom glukozy we krwi bardziej niż wiele innych owoców. Te wartości wskazują, że ananas ma umiarkowany wpływ na poziom glukozy, co oznacza, że może być problematyczny, jeśli jest spożywany w dużych ilościach. Pomimo że jest bogaty w witaminę C i inne korzystne składniki odżywcze, ananas ma stosunkowo wysoką zawartość naturalnych cukrów. Aby zminimalizować wpływ na poziom cukru we krwi, ważne jest kontrolowanie porcji i wybieranie świeżego owocu zamiast soków czy produktów z dodatkiem cukrów.
Mango.
Mango to smaczny owoc, ale z indeksem glikemicznym wynoszącym pięćdziesiąt sześć i ładunkiem glikemicznym czternaście, może podnosić poziom cukru we krwi bardziej niż owoce o niższym indeksie glikemicznym. Dzieje się tak ze względu na stosunkowo wysoką zawartość cukru i węglowodanów. Chociaż mango oferuje korzyści odżywcze, takie jak błonnik i witaminy, jego spożycie powinno być umiarkowane, aby uniknąć skoków glukozy. Jeśli uwielbiasz mango i chcesz je włączyć do swojej diety, ważne jest, aby zwracać uwagę na wielkość porcji i łączyć je z produktami o niskim indeksie glikemicznym, aby zrównoważyć wpływ na poziom cukru we krwi. W ten sposób możesz cieszyć się smakiem mango bez kompromisów w kontroli glukozy.
Papaya.
Papaja ma indeks glikemiczny wynoszący pięćdziesiąt osiem i ładunek glikemiczny dwanaście, co może umiarkowanie podnosić poziom cukru we krwi. Chociaż ma korzyści dla trawienia, jej zawartość cukru wymaga umiarkowanego spożycia. Aby włączyć papaję do diety, kontroluj porcję i obserwuj reakcję poziomu cukru we krwi. Winogrona. Winogrona mają indeks glikemiczny wynoszący sześćdziesiąt i ładunek glikemiczny dwanaście, co może powodować znaczny wzrost poziomu cukru we krwi. Pomimo że są bogate w przeciwutleniacze i inne składniki odżywcze, ich wysoka zawartość cukru może stanowić problem dla osób kontrolujących cukrzycę.
Jeśli zdecydujesz się jeść winogrona, kluczowe jest spożywanie ich z umiarem i monitorowanie reakcji glikemicznej, aby utrzymać odpowiednią kontrolę poziomu cukru we krwi. Pamiętaj, że to, co kładziesz na talerzu, może mieć ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia. Bądź świadomy swoich wyborów żywieniowych, aby chronić swoje dobrostan i utrzymywać cukrzycę pod kontrolą. Jeśli podobał Ci się film i uważasz, że te informacje są przydatne, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej cennych wskazówek. Oczywiście, podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy również mogą skorzystać z tych istotnych informacji.